Projekcyjnej będzie można eugenikę zobaczyć. We Wrocławiu, pan wymienił nazwisko, no, no Jan Miodek, tak, owszem, tajny współpracownik, pseudonim Jam, jedenaście lat w czynnej sieci agenturalnej Służby Bezpieczeństwa, numer archiwalny, jedynka rzymska sześć zero siedem zero jeden. Te dwie teczki właśnie, y, które własnoręcznym podpisem potwierdził, których wyniesienie tych teczek, tak, y, jeden z funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, który stawał przed sądem, y, kłamał, y, prokuratura moje tam y, zawiadomienie o tym, że, że ktoś kłamie przed sądem, prokuratura, jakby to powiedzieć, no, nie zajęło wiele czasu, żeby to tam zrzucić ze stołu. Y, I jeszcze inne postaci z tego Wrocławia. No bo przecież jest, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest przecież pan minister Zdrojewski z Wrocławia, prawda?
Tak, ale
Teraz chwilowo go ojczyzna wezwała na tę ważną funkcję w tym kradzionym pałacu, tak, minister kultury, a, ale przecież to jest kandydat na nieustannie. Ten Wrocław, proszę państwa, to jest taki polski Wiedeń. Jeden z kolegów moich taką podsunął definicję polski Wiedeń. I co to znaczy polski Wiedeń? To znaczy muszą gangsterzy mieć, gangsterzy polityczni muszą mieć takie miasto, w którym się bandyci nie strzelają na ulicach. I w związku z tym fajnie to wszystko wygląda fasadowo. Są kolorowe wkładki w jakichś czasopismach. Telewizja W S I dwadzieścia cztery same dobre rzeczy o tym mieście mówi, że to jest takie wzorcowe miasto i takich ma świetnych prezydentów. Tymczasem Wrocław, poza tymi zagrożeniami politycznymi, no właśnie to, że, że tam już nawet się nie owija w bawełnę, tam wisi na urzędzie marszałkowskim we Wrocławiu, wisi flaga z orłem czarnym na żółtym tle, prawda? I żadna biało-czerwona tam nie powiewa. Oczywiście Gazeta Wyborcza lokalna wiele w druku miejsca poświęciła tłumaczeniu, że to jest orzeł Piastów Śląskich, nasz tradycyjny śląski. I ja to wiem, tylko że jak ktoś przyjezdny na to spojrzy, to przez pomyłkę może pomyśleć, że to jest flaga ościennego państwa, prawda? A w tej Gazecie Wyborczej głównym komisarzem politycznym rozprowadzającym jest jegomość, który się nazywa Klaus Bachmann, tak? I on jest takim, takim żakowskim troszkę w tej wrocławskiej wyborczej, takim, jak to mówi pan Stanisław Michalkiewicz, prorokiem mniejszym, jest lokalnym, ale to jest też charakterystyczne.
jest telefon, bardzo prosimy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Maria Zawsze Dziewica.
Pochwalony.
Teraz i zawsze. Witamy, ojcze dyrektorze.
Bardzo gorąco pozdrawiam. Tak jedziemy, słuchamy. No, przepiękny język, podziwiam pana język. No i podziwiam no, pamięć, odwagę. Bardzo, bardzo, no powiedziałbym, taka trzymająca audycja, program trzymający. Ja mówię audycja, bo ja słyszę w radiu. Tak. Ale mam jedno pytanie. Czy pan ma na dowody na te no, poważne, poważne wytaczane sprawy tutaj. Czy są dowody, bo to jest, bo pan ma już takie rozprawy i bo pan rozumiemy się, gdzie żyjemy, <laughs> prawda?
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. No to
Dziękuję serdecznie, siły życzę i, i dalej
Pozdrawiamy cię, dyrektorze.
szczęść Boże.
Szczęśliwej drogi.
pięknej twórczości i oby wszyscy ludzie chcieli służyć ojczyźnie jak najlepiej. Właśnie i tak także filmowcy, także reżyserzy. Przy okazji pozdrawiam tatusia i mamę, których miałem szczęście spotkać kiedyś w, w Ameryce. Chyba to było w Baltimore, jeżeli dobrze pamiętam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziękujemy serdecznie.
Buffalo, stan Nowy Jork. Moi rodzice tam, tam rzeczywiście była okazja spotkania. Szczęść Boże, dobrej drogi życzę. No, ważne pytanie, tak, czy są dowody? No więc y, y, proszę zauważyć, że, że ja tutaj właśnie sięgnąłem po jakieś papiórki, y, które, po które się sam wybrałem do, do wrocławskiego ośrodka Instytutu Pamięci Narodowej. Sam się wybrałem, no właśnie dlatego, że nikt mi tego jakoś nie chciał, nie chciał opisać. dwadzieścia lat minęło, drukują historycy jakieś książki, w których właśnie nawet pod S Schetyna nic nie znajdziemy, tylko mamy jakiegoś anonimowego Radka, tak? A to trzeba mieszkać we Wrocławiu i zagadać parę razy na ten temat, żeby się dowiedzieć, że, że Radek to Schetyna. Ja przedstawiam, jakby to powiedzieć, hipotezę badawczą, która moim zdaniem w pełni y, uzasadnia stawianie znaków zapytania. Stawianie znaków zapytania. Kim są ci ludzie, na użytek których Służba Bezpieczeństwa jeszcze przed upadkiem P R L-u y, dezinformuje samą siebie? Cóż to muszą być za ciekawi ludzie, tak? Być może, być może y, mamy tutaj jakichś nieznanych bohaterów naszej historii, transformacji ustrojowej, niczym Edward Majko i Anatol Pierścionek, tak? Polegli w drodze do okrągłego stołu y, przy, przy litrze wódki. Y, To trzeba opisać. Tylko że warszawscy dziennikarze spotykają się, mają okazję, spotykają się z panem marszałkiem twarzą w twarz i nie pytają go o nic istotnego, prawda? O nic istotnego. A, Warsza- a wrocławski Instytut Pamięci Narodowej, niestety, trzeba to też powiedzieć, y, y, zamyka się bilans w tej chwili dziesięciu lat istnienia tej, tej jakże ważnej i opatrznościowym zrządzeniem powstałej placówki y, naukowej. Y, I czego dowiedzieli się mieszkańcy Wrocławia i czego dowiedziała się Polska o Układzie Wrocławskim od y, Od historyków, od badaczy, od archiwistów z Wrocławskiego Ośrodka Instytutu Pamięci Narodowej. No niektórzy już wypłynęli na szersze wody z tego wrocławskiego ośrodka, tak, już właśnie są w Warszawie i, i starają się, żeby ich nie wymietli, prawda, i się martwią, ale się niewiele się od nich dowiedzieliśmy. Z całym szacunkiem i sympatią dla wszystkich bardzo miłych, dzielnych, pracowitych ludzi, którzy pracują w Instytucie Pamięci Narodowej, no tacy ludzie jak ja już, już prawda, Pal sześć Leona Kieresa, który, który, którego okres urzędowania Kiereszczyzna niesławna, ale tacy ludzie, którzy też chodzą, jakby to powiedzieć, uchodzi im to, uchodzi im to bez, bez, bez pytań, bez pytań im to uchodzi, jak, jak dyrektorujący temu ośrodkowi od dziesięciu lat pan profesor Suleja. Oni są odpowiedzialni za to, że opinia publiczna nie wie, kto do niej przemawia. Bo przecież to o to chodzi, prawda? Żebyśmy wiedzieli, kto do nas mówi. Kto to właściwie jest? Ten marszałek, ten minister, ten prezes, ten dyrektor czegoś. Kto to właściwie? To się raz na jakiś czas odkrywa, tylko się odkrywa za późno. O tym, kto to jest pan Turowski, to my teraz, prawda, wiemy, że to jest pułkownik, który dziesięć lat służył w przebraniu jezuity, prawda? To my teraz wiemy, ale to jest już śledzie po obiedzie. To jest po dziesiątego kwietnia w Smoleńsku. O tym, kto to jest Bronisław Geremek, że to, że to, prawda, to jest taki ciekawy człowiek, że to my ciągle nie wiemy, prawda? My tylko wiemy, że jego służba bezpieczeństwa z czynnej sieci agenturalnej wyłączyła w końcu lat sześćdziesiątych, prawda? Wyłączyła. No to kiedy go tam włączyli do tej sieci, prawda? I on, i on żyje, umiera, niech mu ziemia lekką będzie, kłamca lustracyjny, który do dzisiaj chodzi, chodzi jako wzorzec polskiego dyplomaty i polityka i nawet niektóre dzieci na niektórych uczelniach się gorszy takimi wzorcami, prawda? Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, kto do nas przemawia, żebyśmy wiedzieli, więc muszą być stawiane te znaki zapytania, których ani historycy nad sylwetką polityczną Grzegorza Schetyny, ani dziennikarze, ani, ani no w ogóle wszystkie przejawy tego, co się nazywa opinią publiczną. No brak mi tych, tych znaków zapytania, dlatego je stawiam, no bo, bo właśnie, a może jakaś informacja do mnie wróci pocztą zwrotną po tej dzisiejszej audycji, może ja się czegoś ciekawego dowiem, yy, yy, może ktoś mi da jakąś wskazówkę, bardzo o to proszę, może ktoś mi, może ktoś mi yy, podsunie jakiś trop, yy, gdzie ja mogę się dowiedzieć więcej, bo ja nic innego nie chcę, tylko właśnie no, jakoś Jakoś, jakby to powiedzieć, poważnie podejść do tego. No jak się jest marszałkiem Sejmu, czy prezydentem, czy premierem, to to jest poważna sprawa. Więc w normalnych, poważnych państwach tacy ludzie mają biografię właśnie co najmniej takiej grubości yy, i nie jeden często tom. A, a gdzie my się możemy dowiedzieć o tych, którzy nami rządzą i którzy tę te nawę państwową prowadzą nie wiadomo gdzie. Czy oni, czy oni w ogóle jeszcze ją prowadzą? Może oni już rejterują, może oni już spakowali walizki, jak będzie ten wielki krach, jak to wszystko walnie, co oni pewnie przewidują, skoro wzięli tam, to otworzyli sobie tę ścieżkę kredytową, to może się spodziewają manka w kasie już w tym roku budżetowym, a jak się spodziewają manka w kasie, no to będą chcieli zawołać łapaj złodzieja, tak? Czyli będą w skali państwowej, politycznej takie, takie łapaj złodzieja, no to jest przeprowadza się, kryzys kontrolowany się przeprowadza, tak? Więc czy to tego dziesiątego kwietnia co się wydarzy? Czy to tego, co nadchodzi tego dziesiątego kwietnia? Czy to ma być jakiś grudzień siedemdziesiąt, bardziej krwawy wariant? Czy to ma być jakiś czerwiec czy sierpień? Nie wiem, co oni szykują, ale że coś szykują, to widać. Coś te, jak, prawda, <laughs> car zanotował na, na tym, na tym raporcie o tym, co tam Bismarck kłamie, prawda, że coś ten sukinsyn knuje, nie wiadomo co, ale, ale knuje. Więc nie wiemy. My możemy tylko wnioskować z tego, że jacyś pułkownicy, generałowie piszą do marszałka Schetyny. Przecież to jest z pominięciem drogi służbowej. To w ogóle co ma marszałek do jakiegoś gromu, prawda? Co on ma do tego? A oni go wzywają, żeby bronił. Czyli co, oni też jakby go zapraszają, żeby on stanął na, na czele czegoś. Czele czego? No, no to pominięcie drogi służbowej w państwie to się nazywa zamach stanu. Czy oni coś takiego nam tu szykują? Ja bym tylko strasznie nie chciał, i po to to tutaj mówię państwu, zanim zamiast film zrobić rzetelny, prawda? Po to, proszę ojca, żeby się nie okazało, że jak my rykniemy tutaj, dźwigniemy się, napniemy tego dziesiątego kwietnia, czy kiedy indziej, ale że jakimś nadludzkim wysiłkiem, nadludzkim wysiłkiem my dokonamy zmiany, której owocem będzie ponowne wyniesienie funkcjonariuszy czy agentów, nie wiem, bo to jest u mnie tylko zasadnicza wątpliwość. Czy to jest, prawda, jeszcze agent, czy to jest już ukadrowiony funkcjonariusz, prawda? Taki Grzegorz Schetyna, ja nie wiem, ja nie wiem, to jest pytanie, jaka ranga jemu przysługuje, gdyby nie chodził w cywilu. Że my ich wyniesiemy do władzy jeszcze raz. Że oni się przetasują, nam coś zamieszają przed oczyma. My tutaj, proszę zobaczyć, jak on się już ładnie zdystansował. On już w ogóle pozuje na takiego, co, co właściwie nic nie ma wspólnego z tą partią, którą tworzył sam, prawda, z tym rządem. On już nadają, pożyteczni idioci transmitują, jak to on jest w konflikcie z premierem, <laughs> prawda? No i znowu, wszystko, wiele się ma zmienić, żeby wszystko zostało po staremu. I teraz I teraz jeszcze jedna, jeszcze jedna przykra rzecz do tego układu wrocławskiego dotycząca. Przykra rzecz. Proszę państwa, Adam Lipiński, kanclerz Prawa i Sprawiedliwości, też jest z Dolnego Śląska. Też jest z Dolnego Śląska, tak? I teraz na tym Dolnym Śląsku obowiązuje pakt o nieagresji. Pakt o nieagresji. Przecież tych rzeczy, które ja tutaj wygaduję, przecież tego, tego nie uświadczysz w, w, w publicystyce właśnie dobrych, dobrych, patriotycznie zwalczających Moskali w Warszawie polityków. Nie ma takich rzeczy, nie ma takich, bo na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu obowiązuje pakt o nieagresji. Otóż
Na szczęście nasz dziennik kilka razy pisał o tym <laughs> układzie wrocławskim.
no, nasz dziennik napisał jako jedyny chyba o tych serwitutach, jakimi został spłacony legendarny przywódca Władysław Frasyniuk w postaci tej firmy jakiejś spedycyjnej, czy, czy, czy jakieś tam sprawy były nieprzyjemne z przemytem na granicy, prawda? Ale to, to jacyś, jakaś rodzina, tak, legendarnego przywódcy tam wchodziła w grę.
Tak. O wielu i wiele innych pytań będziemy jeszcze stawiać w wieczornej audycji. Proszę Państwa, bardzo serdecznie zapraszamy. Ciekawie bardzo się <laughs> rozwija nam temat i zapowiada. Zapraszamy bardzo serdecznie więc na wieczorne spotkanie, a w tej chwili bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę.